Witam Państwa w moim mini poradniczku do szablonu Virtuemart, który właśnie sobie opublikowałem tutaj i go Państwu udostępniłem za free. Nie jest to jakiś skomplikowany szablon, powiedziałbym, że jest to szablon dosyć prosty. Jego charakterystyczną cechą jest to, że można dokonywać zakupów bezpośrednio z widoku kategorii, czyli tutaj mając widok kategorii możemy od razu wkładać do koszyczka dane elementy, jak i również z widoku szczegółów. Wadą tego, że dodajemy do koszyka z widoku kategorii jest to, że nie możemy wskazać ilości. Z widoku szczegółu produktu możemy już wskazać określoną ilość i dodać do koszyka sobie na przykład cztery te tasiemki. O, ja wcześniej dodałem jedną tasiemkę z widoku kategorii i teraz dodałem cztery, razy mamy pięć w tym, w koszyczku. Dobrze, teraz tak. Nasz szablonik można troszeczkę spersonalizować. Pierwsza rzecz to jest zmiana tego logo tutaj. I proszę Państwa, nie zmieniamy logo tak jak tu niektórzy by chcieli, że idziemy do szablonu i tam poszukujemy loga. Nie ma logo w szablonie wgranego. Logo jest wgrane w postaci modułu. Zrobiłem to tak, że tworząc nowy moduł, moduł własny i tam wgrywając obrazek logo, publikujemy go w pozycji logo. Czyli tutaj mamy nasze logo, ukrywamy tytuł tego modułu, wybieramy pozycję logo i wgrywamy nasz obrazek jako zwykłą grafikę. Czyli tutaj mamy grafikę, ja sobie wybiorę w tym czasie może jakoś dżumlową grafikę, robimy wstaw, wyrzucę swoją i klikam zapisz. Odświeżmy widok naszego sklepiku. Jak widzimy, mamy dżumlową grafikę. Jest to chyba jeden z najwygodniejszych sposobów dodawania i zmiany logo według mnie. Nie wymaga żadnego grzebania w innych kodach H T M L-owych i tak dalej. Po prostu zmieniamy w module grafikę i już. Teraz tak. Wszyscy ci, którzy oglądali mój kurs poświęcony szablonom dla Joomli, jest to niestety płatny kurs, kosztuje tylko niecałe piętnaście złotych, ale warto go zakupić, jeżeli chcemy personalizować taki szablon. To podpowiadam, jak zmienić na przykład pewne elementy tutaj. Klikamy prawym przyciskiem. Oczywiście musimy mieć zainstalowane coś takiego jak Firebug.
Jak klikniemy badanie za pomocą Firebuga, to mamy coś takiego jak body. Body, background color mamy zero. I wpiszmy sobie tutaj na przykład F F F, co oznacza kolor biały, albo na przykład C C C. Kolor szary, no może lepiej wygląda na szarym tle. Proszę zobaczyć, że to jest zapisane w pliku templates, wiersz dwudziesty siódmy. Kolor poszczególnych czcionek też można tutaj zmienić. Na przykład wpiszmy sobie tutaj red i mamy wiele czcionek już na czerwono. Oczywiście niektóre elementy są gdzie indziej definiowane. Jeżeli chcemy zmienić kolor tutaj tła, klikamy też Inspect i szukamy takiego zapisu. Tutaj główna obejma jest tego sklepu. Tutaj mamy Midnight Blue. No jak sobie wpiszemy na przykład ta gwiazdka i zrobimy sobie na przykład D jeden, D jeden i D jeden, to otrzymamy coś takiego, jaśniejsza trochę szarość. Oczywiście możemy kombinować C F, C F, C F, C D i tak dalej. Oczywiście pamiętajmy, że to jest tylko sześć cyferek. I za pomocą tych sześciu cyferek określamy kolory. Wszyscy ci, jak znów odwołuję się do mojego kursu, wiedzą, jak za pomocą Firebuga dobrać dynamiczne kolory o szablonach. Teraz tak, to by było wszystko na temat personalizacji. Jak mówię, użyłem tutaj tylko i wyłącznie plików, tylko i wyłącznie C S S-ów. Wszędzie, praktycznie wszędzie są użyte C S S-y. Opis tego cienia to też C S S. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj mamy zaokrąglenie, czyli piętnaście pikseli promień. I gdzieś tutaj jest border shadow, coś takiego. O, tu będzie. O, mamy border radius, border shadow, dwa piksele. Możemy tutaj sobie to zmienić na pięć i zobaczyć, jak to będzie wyglądało przy zwiększeniu poszczególnych parametrów. Wiersz w pliku template C S S dwieście dwadzieścia.
Podobnie możemy zwiększyć sobie szerokość na tysiąc dwieście pikseli. Oczywiście trzeba będzie zwiększać poszczególne inne przedziały. Niestety zrobiłem tutaj na sztywno pewne elementy. No i tak. Natomiast y, ostatnia rzecz, którą chcę pokazać, za pokaz slajdów w tym sklepie odpowiada coś takiego, co się nazywa bardzo fajny moduł, y, który się nazywa, o tutaj, B T Slideshow. Tutaj wgrywamy obrazki i przerzucamy sobie i to się tutaj nam ładnie ładuje, parametry, i można sobie już to tutaj wgrać swoje obrazki. No cóż, to chyba było wszystko na temat tego mini tutoriala związanego z moim szablonikiem. Zachęcam do pobierania i go testowania. Dziękuję.